Cześć. E, dzisiaj będzie trochę o zimowaniu. Ensete Ventricosum Maurelii. E, wróć, Green, przepraszam. E, ogólnie o wysiewaniu bananowców, e, tak jak to wcześniej mówiłem, dlaczego ja tak wysiewam. E, na początku, w połowie jesieni, a nie na przykład tak jak teraz jest, co większość osób wysiewa. E, Pamiętacie, nie wiem, czy, czy to nagrałem, czy tego nie wrzuciłem, czy, czy nie mówiłem, nie pamiętam po prostu, ale jeszcze raz powtórzę. E, jak ja wysiewam wczesną, wczesną jesienią bądź w połowie jesieni nasiona z tego względu, że chcę zobaczyć, co mi wzejdzie, a co mi nie wzejdzie, to sobie dokupię w sezonie, bądź sobie kupię jeszcze raz nasiona, tak? Więc to jest mój cel. Tylko że jeżeli wzejdą one wcześniej, tak jak na przykład te siewki w miarę, one wzeszły już, nie wiem, połowa lutego, połowa stycznia, początek stycznia, one będą się wyciągać, będą potrzebowały doświetlania i no mogą paść. Jeżeli wysiejecie banany tak jak teraz, one wzejdą sobie powiedzmy koniec lutego, więc już te dni będą dłuższe, zanim puszczą jeden, drugi liść, będzie już marzec i będą miały, nie, będzie, nie będą potrzebowały aż, aż tyle, bądź w ogóle doświetlania, zależy od dni. Mi się akurat teraz tak trafiło, że są strasznie pochmurne dni. Od jakichś dwóch, trzech tygodni pojedyncze dni wyjdzie jakieś tam słońce i trochę je doświetli, ale to jest za mało. Pewnie widzicie, bo jest trochę różnica w liściach, w ilości liści. To jest ten biały, co Wam pokazywałem w filmach wcześniejszych, Ensete, który był, był taką dziesięcio do dwunastu centymetrową białą tyczką. Obecnie ma już trzy liście. Ten jest najnowszy. I co z nim jest nie tak? Przesadziłem go trochę do większej doniczki, to może też to spowodowało. Temperatura w pomieszczeniu około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni. Najmniej ile spada to dwadzieścia, ale to już to jest bardzo rzadko. Co z nim jest nie tak? Jak widzicie, liść mu w połowie usycha. Najpierw robił się mm, lekko przezroczysty, a następnie usycha. To są e, na pewno nie jakieś e, na pewno skutki tego, ale sądzę, że to jest po prostu niedobór światła i roślina po prostu zaczyna słabnąć. Jak widzicie, również nie ma siły utrzymać dobrze liści. Ta jeszcze powiedzmy wyszło, bo jeszcze był taki okres bardziej słoneczny. Ten zaczął wychodzić, jak już było przychmurzone niebo. Co teraz? Co z takim bananem? Ech, najlepszym sposobem jest oczywiście doświetlanie bądź czekanie, że on przetrwa i łapanie promieni słonecznych. E, jeszcze lampę zostawiłem e, tam na wsi. Doświetlam sobie akuminatę. Tak, na wszelki wypadek, chociaż i tak jest w dobrym stanie. E, przywiozę ją tutaj prawdopodobnie w niedzielę, czyli za jakieś trzy dni. Do, do tej pory to na pewno wytrzyma.
No i będę doświetlał, tak? Bo, bo nie widzę innego sensu. Nie chcę, żeby mi padnął, tym bardziej, że tylko cztery na te pięćdziesiąt nasion, co wysiałem, wzeszły. No to jest na razie kiepski wynik. Zdarzyło mi się, że oczywiście bananowce wschodziły mi po e, Velutina chyba wtedy. No ze dwa, ze trzy miesiące mi wschodziła, albo nawet i dłużej, więc nie jest źle. One były wysiane w, na święta jakoś, coś takiego. Zresztą macie tam filmiki, to będziecie wiedzieli kiedy. E, czyli to jest e, przyczyna, skutek mm, niedoświetlania. Po prostu banan e, zaczyna mm, nie dostawać tyle tego słońca, a że jest jeszcze słaby system korzeniowy, nie ma bulwy w ogóle, czyli nie ma skąd ciągnąć siły. Jak widzicie, to jest, to jest wszystko cieniutkie, kurcze, jak, jak taki palec mały, bo nawet jeszcze cieńsze. Tak, tak samo te, dosłownie jeden liść wypuściły. Niby je wcześniej wystawiłem, bo widzieliście też filmy. Były takie gdzieś takie małe ząbki, a i tak się bardzo wyciągnęły. Teraz wypuszczyłem po drugim liściu, e, dlatego nie chcę, żeby, żeby też im te liście usychały i muszę rzeczywiście przywieźć tą lampkę doświetlającą. Tutaj Helensik, też go zacząłem ratować. O, zauważcie, jakie liście się robią, prześwitujące. I też zaczyna słabnąć, lecz o, złapie ostrość czy nie? E, on nie, nie chciał wypuszczać kolejnego liścia przez jakiś, jakiś tam niedługi okres czasu, ale nie chciał wypuszczać. Więc zrobiłem mu z butelki. I powiem wam, że po, po tygodniu pod tym przykryciem e, zaczął wypuszczać ten liść, więc, więc jest nadzieja, że on przeżyje, chociaż mam jego jednego właśnie i dlatego chciałem, żeby, chciałem go, musiałem go przykryć, żeby przeżył. Ensete i tak mam nadzieję, że przeżyją wszystkie cztery, bo tą lampkę przywiozę w niedzielę. Dobra, czyli to by było na tyle z Ensete. Jeszcze chciałem w tym odcinku powiedzieć, dlaczego padły mi wszystkie banany, co, co zrobiłem źle w sezonie, co zrobiłem źle podczas zimy, żebyście tego też nie popełniali. Ja oczywiście, jak każdy pewnie, albo większość z Was, chcieliście coś na własną rękę zobaczyć, udowodnić, albo, albo po prostu nie obejrzeliście filmów osób, które się bardziej znają na przykład niż ja. Jest pełno takich. Oczywiście ja zaczynam dopiero, to jest, będzie mój drugi sezon. sześć minut nagrania, w cztery minuty muszę się streścić, bo tylko dziesięć mi łapie telefon. Zacznijmy od początku. Powiedzmy, siewki dwóch bananowców były takiej średniej kondycji, bo pamiętacie, tam jest film, że mi zmroziło, za wcześnie je wysadziłem. Późno zresztą wystartował sezon, więc też nie bardzo to było. Kolejne siewki były w miarę. Ziemię dałem w miarę też sądzę, że dobrą. <clears throat> czyli, czyli start powiedzmy miał jakiś tam, nie był strasznie zły.
Pierwszym błędem było posadzenie je w miejscu, w którym je posadziłem, a mianowicie z jednej strony zasłaniały je tuje, z drugiej świerk, z trzeciej orzech, dom i nie miały tego słońca wystarczająco, czyli też nie mogły rosnąć wystarczająco szybko i nie dostarczało, promienie słoneczne nie dostarczało im tyle energii, ile potrzebowały. Kolejnym czynnikiem było to, że były bardzo słabo podlewane, chociaż radziłem tym osobom, które to uprawiały, nie będę wymieniał, bo mnie oczywiście tam nie było, żeby podlewały dużo więcej wody. Oczywiście nie były podlewane wystarczająco. Wiadomo, w młodym stadium, takim jak tutaj, wylanie na sześć osiem bananowców do gleby pełnej konewki takiej dziesięciolitrowej wody, czy nawet pół wystarczyłoby im, a raz dziennie. To pomyślcie, że te bananowce jak były już takie pod koniec sezonu, czyli dla mnie koniec sezonu był wrzesień, czyli powiedzmy na przełomie września, sierpnia dostawały jedną konewkę wody, czasem nawet nie całą, więc one nawet nie miały siły jej zgromadzić, tym bardziej, że bynajmniej u mnie było bardzo gorące lato. Ponadto y, świerki oraz tuje i orzech bardzo wy, y, zabierały im tą wilgoć, każdą, którą sobie potrafiły gdzieś tam wokół siebie zgromadzić, czyli ta woda też szybciej uciekała. Y, tak samo było z nawozem, również y, substancje pewnie były szybciej pobierane przez rośliny wokół niż przez same bananowce. To skutkowało tym, że nie porosły odpowiedniej wielkości, bulwy również nie były zbyt, zbyt mocne, systemy korzeniowe jak dla mnie też były bardzo kiepskie. Jakbym pociągnął za, tak jakby za łodygę, to sądzę, żeby korzenie wszystkie zostały i bym wyjął samego badyla. Więc to był już porażka, już było, porażką już było to, że one były w złym stanie przetrzymywa-, nie przetrzymywane, tylko uprawiane. Błędy w uprawie. No nie miałem jakoś e, zbyt e, możliwości tam częściej, częściej przyjeżdżać, więc to było taką, takim minusem też. Nie, nie założyłem żadnego systemu, żeby powiedzmy uruchamiać to raz na jakiś czas, raz na pół godziny na przykład dziennie i żeby to spryskało porządnie wodą. Nie posadziłem tego bardziej słonecznym miejscu, tak? To są takie podstawowe błędy. Kolejnymi błędami było to, że je wysa- wyciągnąłem z ziemi bardzo szybko, bo już na koniec września przestraszyłem się przymrozków, myślałem, że nie będę mógł przyjechać później przez jakiś okres, więc nie chciałem, żeby nic im się stało. Czyli za wcześnie, za wczesne wyciągnięcie bananowców z gruntu i chowanie ich. A jak wiadomo, było jeszcze parę dni słonecznych, nawet dużo. O, dobra, kończyć by. Jeszcze jedną, dwoma przyczynami było to, że Były w wiadrach, które nie mają dziur, czyli ziemia nie była wentylowana. E, oraz były bardzo mm, mokre włożone do, do tych wiader, czyli to wszystko po prostu zakisło i banan się ukisił. Sami wyciągnijcie wnioski, jak to, y, jak to banan mógł odebrać i jak to wpłynęło na jego y, później, późniejszy rozwój. To było na tyle. Cześć.